Cześć wszystkim. Tutaj bardzo nietypowe wideo w sposób i na temat, jakiego nigdy nie chciałem zrobić, którego nigdy nie chciałem za bardzo myśleć, ale po prostu czuję, że potrzebuję. Jest trochę do dupy oświetlenie, do dupy jakość kamery, ale po prostu chcę to w miarę szybko i sprawnie zrobić, żeby móc to rzucić i po prostu dać ludziom informację. Otóż e, od pewnego czasu YouTube wprowadził zmiany, które ekstremalnie szkodzą twórcom online, a po części tym mniejszym. Więc dowiedziałem się o tym z kanału na YouTubie Second Wind, którzy zrobili wideo, w którym mówią o tym, jak na ich kanale bardzo spadły wyświetlenia i tak dalej. I e, łączy się to z tym, że YouTube wprowadził coś takiego jak e, tryb ograniczonego dostępu. Nowy YouTube algorytm, nowy A I algorytm YouTube'a bierze niektóre filmy, które uważa, że mogą mieć zawartość dla dorosłych, które uważa, że mogą mieć zawartość dla dorosłych i automatycznie oznacza je jako właśnie ten y, niedostępne, co nie? I chodzi o to, że w przeciwieństwie do z, y, filmów, co nie są monetyzowane, albo filmów, co są jakby wiekowo zastrzeżone, te filmy w ogóle się nie pokazują w twoich subskrypcjach. Jeśli subskrybujesz kanał, jeżeli masz włączony ten tryb e, ograniczonego dostępu, to te filmy nie pokażą ci się kompletnie e, na głównej proponowane, czy nawet twoje subskrypcje, co jest dla mnie chore, ale e, o tym później. Widziałem to wideo i pomyślałem, okej, to jest coś. Więc oglądałem dzisiaj inny film na ten temat od kanału Redlettermedia, gdzie właśnie poruszali ten temat o wiele głębiej, o wiele bardziej go tłumacząc. Jakby to, co mówiłem o algorytmie Second Wind Film nie mówił o tym za bardzo, ale Red, Redlettermedia o wiele bardziej weszli właśnie w ten temat, jak to ludzie, co chcą oglądać rzeczy, ich nie widzą. I powiedzieli oni e, coś, co mnie zainteresowało. Powiedzieli, że ta zmiana jest czymś, co jakby im nie za bardzo szkodzi, jakby ich wyświetlenia zostały w połowie ucięte na ich popularnych filmach i jakby to jest do dupy. Ale mówili takie, że jakby oni mają Patreon, oni przeżyją, ale myśleli, co to może znaczyć dla mniejszych twórców. I jak to powiedzieli, tak zacząłem myśleć, hmm, mój film sprzed trzech miesięcy o grach reklamach dostał pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, co dla mnie jakby było, dalej jestem za to niezwykle wdzięczny. Jakby nie mówię tego, by się chwalić, to jest ważne, że mówię, ile on dostał atencji. On dostał sporo atencji. E, moje subskrypcje skoczyły, nie wiem, z, z chyba dwustu coś, czy tam trzystu coś, skoczyły do prawie tysiąca, co nie? I mówię o tym, ponieważ wstawiłem film pięć dni temu, prawie tydzień temu, który dostał jedynie sto wyświetleń. I Nie myślałem o tym za bardzo, ponieważ no oczywiście to, że jedna rzecz mi wybuchła, nie znaczy od razu, że wszystko ma wybuchnąć, tak? Po prostu uznałem, ach, algorytm tak działa, jakby nie będę się o to wykłócał, przecież to jest kompletnie zrozumiałe, może ludzie nie chcieli tego oglądać. Ale ten właśnie film, co widziałem, właśnie usłyszenie o tych zmianach, sprawiło, że zacząłem się nad, sprawiło, że zacząłem się zastanawiać nad tym, czy moje wideo mogło nie pokazać się ludziom, jakby dostałem tyle subskrypcji, takie nie byłoby chociaż odrobinę więcej tego, więc, więc spójrzmy teraz sobie. Ok, tutaj jest mój YouTube, e, Detekt, jedyny, jedyny YouTuber, którego potrzebujesz. A, ok, było czterdzieści pięć tysięcy, sorry, i tutaj mamy sto dwadzieścia cztery wyświetlenia. Jest ok. Jakby mówię, nie, nie robię tego dla atencji. E, I wejdźmy teraz sobie w tryb ograniczonego dostępu, jest teraz wyłączony. I teraz go włączę i zobaczmy, co się dzieje. Więc od razu widzimy, że najnowszego wideo nie ma go. Jakby nie ma go, co nie? I zobaczyłem to i od razu pomyślałem, o mój Boże, YouTube kompletnie zepsuł moją widoczność. Takie, to, to jest, to się, to jest okropne. Ale potem tak zobaczyłem, że zaraz rok temu i tak, tak scrolluję to, co nie? Patrzę na te rzeczy. Um, ze stu filmów, które jest na moim kanale, w tym trybie ograniczonego dostępu zostało ich dziewiętnaście. YouTube. Co, co to jest? Jakby filmy, które, nawet filmy, które nie są jakby, nawet filmy, które są ograniczone wiekowo, one dalej YouTube pokazuje ci je, że one są. Jakby klikasz w nie i prosi cię o zalogowanie się, prosi cię o podanie wieku, jakby możesz to zobaczyć. Tutaj nic nie pokazuje i jakby to jest, nie wiem, rozumiałbym może pokaz- nie pokazywanie na, na stronie kanału czy coś takie, ale to jest jakby nie pokazanie w subskrypcji nawet, to jest po prostu czymś takim chorym i takim głupim i fakt, że to zawsze był problem, jakby to jest problem, jakby okej, to jest problem, który zawsze był jakby z YouTube'em, co nie? Gdzie jakby YouTube po prostu robi rzeczy i nie tłumaczy ci ich w ogóle. Jakby to było coś, co było zawsze. Ale tym razem to jest coś, co po prostu robi jakiś dziwny... To jest coś, o czym nie powiedzieli w ogóle prawie nikomu. To jest coś, co robi jakiś nowy A I algorytm, który w ogóle nawet nie da się stwierdzić, w jaki sposób on działa. I jakby e, ludzie, jakby oczywiście, ludzie, którzy mają, są dużymi youtuberami, oczywiście dla nich to też, to też się jakby, ponieważ, nie wiem, masz czterysta tysięcy wyświetleń, nagle masz o połowę mniej, masz dwieście tysięcy. To jest do dupy, to się, jakby okropnie mi jest ich szkoda. Ale też dla ludzi takich jak ja na przykład, jakby Co jeśli te, tyś-, te prawie tysiąc osób, co mnie zasubskrybowało, co jeśli im tego nie pokazało? Co jeśli byłoby tego więcej? Mój kanał by, cała ta praca, co ja wkładam, kompletnie idzie do rynsztoka. I to nie mówiąc nawet o ludziach innych mojego sortu, którzy może robią filmy o jakichś bardziej kontrowersyjnych rzeczach, które algorytm YouTube'a uzna nagle, że one są tym złym, czegoś, czego nie wolno pokazywać. Może gadają na temat y, tematów seksualnych, może gadają na temat, nie wiem, przestępstw czy czegoś. I teraz, y, ale YouTube po prostu uznał, że ludziom nie wolno tego oglądać, że YouTube A I uznało, to nie jest coś, co powinno być. I to jest po prostu e, debilizm, to jest usuwanie rzeczy. I po prostu powiem szczerze, patrzenie na, na to, że z moich filmów YouTube uznał, że tylko dziewiętnaście może pokazać i są to niektóre rzeczy, które no jakby, jakby to sprawia, to jest jeden z tych momentów, gdzie zastanawiam się, czy w ogóle ma sens to, co ja robię. Jakby nie robię tutaj jakiegoś baiting na atencję czy coś. Jakby mówię w stu procentach szczerze, że po prostu to są takie rzeczy, które sprawiają, że wow, jakby po co jakby wkładam tyle pracy, wkładam tyle po prostu mojego wolnego czasu w moje hobby, w coś, co lubię, po to, żeby e, jakaś duża korporacja a uznała, jakiś, zrobiła sobie A I, które uznało, mm, to nie jest, ale te, to mi się nie podoba, to jest głupie, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem, co zrobiłem źle, nie wiem, co zrobiłem źle, nie wiem, co takiego jest, ale no jest jakiś problem i wszystko jest głęboko w dupie. I jakby nie chciałem na ten temat gadać, bo myślałem, że mnie nie dotyczy, ale spojrzałem i dotyczy. I to sprawia, że myślę właśnie o setkach innych ludzi, takich jak ja lub mniejszych, jak mówiłem, którzy może nawet nie wiedzą o tej zmianie, którzy może nawet, um, nie wiem, nie słyszeli o tym, bo mało kto wie o tym. Może ludzie, jakby ja bym nie wiedział, gdyby nie to, że ludzie, których oglądam, o tym mówią. Jakby ja bym o tym nie wiedział i dlatego robię to, ponieważ czuję, że chciałbym powiedzieć to dla ludzi, którzy są, którzy też mogą, myśle, mogą myśleć, ha, czemu a moje wideo, które zrobiłem, się nie pokazuje, albo inaczej, czemu w moich subskrypcjach nie pokazuje mi tego, co lubię, czemu mnie coś ominęło. Więc a informuję Was, że YouTube wprowadził najbardziej idiotyczną zmianę, jaką mógł wprowadzić, która autentycznie rujnuje tą platformę. Platformę, która, przypominam, jest jedyna w swoim rodzaju. Nie ma drugiego YouTube'a. Każda próba zrobienia YouTube dwa nie wypaliła albo nikt nie dawał jej atencji żadnej. To nie jest coś... Nie wiem, po prostu czuję się do dupy z tym i A <clears throat> dobra, bo zaczynam spiralować, zaczynam po prostu gadać od rzeczy. Więc a wracając na temat. E, cel numer jeden tego wideo jest taki, że żebyście, jeśli to oglądasz, wyłącz tryb a, dostępu, czy jak się tam nazywało. Wyłącz to w tej chwili, jeśli to widzisz. E, pokazujesz, tak to zrobić, tylko muszę przestawić scenę w tym. A zobacz, tutaj mamy twoją ikonkę, może nie jest taka fajna jak moja, ale ją masz. A i tutaj mamy pod językiem powinno być tryb ograniczonego dostępu, ja mam wyłączony, wchodzisz a, i tak dalej. O, pomaga ukrywać potencjalne filmy dla dorosłych, żaden filtr nie działa w stu procentach poprawnie. To dlaczego on istnieje? Ale to już dygresja. Tutaj włączamy, proszę bardzo. A, i wyłączamy, boom. Więc y, to jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa to jest taka, przesuwam kamerę w tę stronę. Rzecz numer dwa, <clears throat> to jest moje wideo nowe. E, weź nie kliknij, weź je sobie obejrz, ponieważ e, jeżeli moje przypuszczenia są prawdziwe, a to istnieje całkiem spora szansa, że nie widziałeś tego, nie wiesz w ogóle, że to jest, jakby pierwszy raz widzisz na oczy, że ja cokolwiek zrobiłem, a zgaduję, że jeżeli jesteś moim subskrybentem, to prawdopodobnie a lubisz robić, lubisz widzieć to, co robię, więc jakby spoko dlatego. Więc e, spójrz na to, spójrz na moje i nie wiem, wejdź, wejdź w swój pasek subskrypcji i po prostu um, poklikaj ogólnie w ludzi, e, szczególnie tych mniejszych, zobacz, czy coś cię nie ominęło. Kto wie, może jakiś ultra banger, który bardzo lubisz, cię kompletnie ominął. Ja tego nie wiem. A więc tak, YouTube, a jesteście... Nie mogę, nie wiem, czy mogę mówić to, co myślę, ponieważ kto wie, czy algorytm nie jest zaprojektowany tak, że us, u, zobaczy słowo obraźliwe, które mówię e, i automatycznie daje pom, pom, restrict, walić to nie widać mojej ręki, robiłem, robiłem pipom, robi guzik, restrict. A więc tak. O, więc no, bardzo od czapy, bez skryptu, bez myślenia, ale po prostu potrzebuję wylać z siebie. Chcę po prostu, a jakby o, o, to, co mówiłem wcześniej, jakby nie chcę się powtarzać, ale to, co mówiłem wcześniej, istnieje spora szansa, że po prostu moje wideo nie złapało, bo to naturalna kolej rzeczy, rzeczy nie łapie. Jakby to jest kompletnie normalne, ale po prostu chcę się upewnić i na wszelki wypadek chcę powiedzieć ludziom online, hej, twój YouTube może został kompletnie obezwładniony i zniszczony przez idiotyczne decyzje ludzi z góry, którzy nie wiedzą, co robią, chodzi im tylko o pieniądze i walają ci, walają ci na twój YouTube um, sześć reklam pod rząd, a z czego niektóre są hazardu, więc ja um, Zainstaluj sobie adblocka, ok? Jakby ja nie potrzebuję twoich pieniędzy.